Wibracja dnia na wtorek dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I wibracje budujące to czwórka, siódemka i dziewiątka, wibracje pośrednie to jedenastka z dziewiątką i wibracja docelowa to jedenastka w księżycu malejącym I. Jak to zwykle przy jedenastkach bywa, dzisiaj dobry głos, ważny głos mogą mieć specjaliści, więc lepiej ufać specjaliście niż gdzieś tam powiedzmy sobie, albo tutaj powiedzmy z pewnymi rzeczami lepiej się od razu do niego udać, niż próbować coś tam po swojemu robić, załatwiać, żeby sobie czegoś tam powiedzmy bardziej nie popsuć. Ale też dzisiaj jest taki dzień, gdzie dobrze było, mądrze byłoby trzymać się norm, regulaminów, litery prawa, gdyż ponieważ jak coś przeskrobiemy, to będzie nas coś męczyć, jak popełnimy jakiś błąd, to też z tyłu głowy on nam zostanie, więc róbmy tak, żeby tutaj powiedzmy prawo było gwarantem naszej wolności, a wolność będzie gwarantem naszego prawa. Więc tutaj nie robimy dzisiaj rzeczy ryzykownych, zdajemy się dzisiaj powiedzmy na specjalistów i za te mądrości trzymam kciuki. dobra wróżba kropka p l, polecam serdecznie, Sylwester Chordecki.